Bo z upływem lat lepszy smak ma lampka wina. W miejscu, w którym jesteś, też od nowa się zaczyna. Kładę twarde kroki po szlaku mej podróży. Zmieniam otoczenie, jeśli mi nie służy. Mam przed sobą cały świat, wyłożony jak na dłoni. Co dzień zdobyć skrawek jego, chociaż co dzień czas mnie goni. Poznam nowych ludzi, kilka miejsc odwiedzę. Każdy musiał swoje przejść, żeby zdobyć wiedzę. Nigdy nie odkładaj marzeń, odkładaj na marzenia. Masz jeszcze przecież ich setki do spełnienia.
No witajcie, moi drodzy. No i zacząłem ten dzień, ledwo co mówię. Piąteczek, wstałem dopiero, więc zobaczcie, jak jestem nieogarnięty. No i co mogę wam powiedzieć o tej Ibizie? Na pewno jedno jest pewne, że to nie jest miejsce na wypoczynek, jeżeli jesteś młody i jesteś singlem. Jeżeli jesteś w parze, to może troszeczkę <laughs> jest to bardziej miejsce, żeby się zregenerować. Ale ogólnie, jeżeli idziesz taką paczuszką, jak my pojechaliśmy, czyli nawet nie wiem ile osób, chyba bodajże w 13, to uwierzcie mi, że nie jest to dobre rozwiązanie. No zobaczcie sobie, jest godzina 7, lekki chłodek, zaraz wyjdzie słońce. Na pewno na plus to jest to, że tutaj po prostu wieczorem można się troszeczkę schłodzić na balkonie, a na przykład w Grecji czy w Turcji, no to naprawdę była duchota taka, że po prostu dramat. A związane jest to z tym, że po prostu to jest wysepka. No i kurczę, jak to wysepka, po prostu wiaterek fajnie chłodzi. Z kolejnych rzeczy, które chciałem powiedzieć, takim dużym moim znakiem zapytania tego wjazdu, to jest to, jak to jest możliwe, już patrzyłem, sprawdzałem, prostytucja zakazana. Prostytutki stoją nad ranem co dosłownie 5 metrów. No odległością, nie wiem, kilometra, półtorej, a niektóre nawet, kurczę, i, że tak powiem, częściej, bo idą w parach albo po 3. Większość to są konie. Z ciekawostek również muszę wam powiedzieć, że dealerzy stoją też od siebie tak gdzieś około 5 metrów, a nawet co 3 metry. Nawet są przypadki, że pies szczeka na kogoś, a i tak przechodzą, bo bachystowsko dogadane. Nie wiem, nie jestem w stanie tego <laughs> pojąć. Nie interesuje mnie to w sumie aż tak bardzo. Niech sobie sprzedają. Jest popyt, jest podaż. Czy narkotyki są dobre tutaj? Kolejne takie pytanie, które chciałem wam odpowiedzieć. Uważam, że patrząc z boku to, co się dzieje i jak ludzie wyglądają i jak nie mają umiaru, tak, narkotyki to jest zło. To jest po prostu zło i nie są dla każdego. Tak mi się wydaje.
Mało osób umie się zachować, mało osób ma umiar, mało osób ma w sobie taką silną wolę, żeby po prostu pobawić się i pójść. Dosyć <laughs> specyficznym narkotykiem, coś dla, można powiedzieć, takich zwykłych szaraków jak my, Polaków, jest narkotyk 2CB, dobrze mówię? Mam nadzieję, że dobrze, a jak źle mówię, to źle mówię, to wam napiszę, jak będę montował film. Niby od tego jest uzależniony jeden polski gwiazdor muzyki rapowo-hip-hopowej, taki jeden podobno, co batony robił kokosowe i nie tylko, i nawet pizzę. No. Podobno tak słyszałem, ale ile w tym prawdy jest, nie wiem. Takie chodzą plotki na internecie, więc... I nie tylko on, bo podobno jeszcze i <laughs> dziesiątki gwiazd z Anglii, z Ameryki i w ogóle. Jest to środek na bazie, bo czytałem sobie na ten temat, kurczę, fentanylu chyba, bo to jest jakaś fentylamina, czy jakoś tak, jeżeli się nie mylę. Wymyślony już w 1974 roku przez tego gościa, który wymyślił MDMA. No i co? Działanie tego środka. W ogóle mówiłem sobie, że trochę chodziłem w klubach, mówię, kurczę, jak tu ładnie pachnie, nie? Kwiatkami mówię. Czy oni tutaj psikają, czy coś takiego? A to po prostu pachną ludzie, nie? Bo ogólnie jak się człowiek poci, to nie poci się potem, tylko normalnie zapachem kwiatów. Autentycznie wam mówię, bo ja wąchałem niektórych tutaj jegomości po tym środku i normalnie oni to czuli, no ja też to czułem normalnie, że ręce, wszystko pachnie im, kurczę, kwiatkami, nie? Masakra. Podobno faza jest niesamowita. Jak weźmiesz, kurczę, w klubie, ja akurat wczoraj chciałem sobie tak delikatnie, mówię, spróbować, żeby mieć po prostu jakiś światopogląd na to. Tak, spróbowałem i powiem wam, że jest taka bania, że dziwnie jest, że myślałem, że przez godzinę to, że nogi idą do przodu, a głowa po prostu zostaje w miejscu, nie? Taki jakiś środek, że po prostu taka faza trochę, jakby byłem po operacji i mnie bolało coś, jak dostałem morfinę i prawie że się unosiłem pod sufitem. No to dosłownie tak, to jest podobnie, nie? Błogość, zero bólu, zero, kurczę, jakiegoś, nie wiem, głodu, pragnienia. Po prostu sobie siedzisz i jest ci dobrze. Taka euforia do porównania, powiedzmy, lekko z uczuciem przed orgazmem. Tak mi się wydaje, taka porównywalna. Koszt takiego środka to jest porcja, to jest około 60 euro. Jest to na powiedzmy 5 tak zwanych szczurków, czy też linii. Jedną linię bierze się powiedzmy na około 3-4 godziny, powinno się przynajmniej brać, ale jak zauważyłem z boku, niektórzy się do tego nie stosowali i brali dosyć częściej. Nie ma podobno badań na temat ile tego środka, że tak powiem, Jest w stanie zabić człowieka, ale wydaje mi się, że w każdym chyba narkotyku trzeba mieć jakiś umiar, a tu ludzie z tego co widzę i czuję, tego umiaru nie mają. Tylu porobionych ludzi na mieście, powykrzywionych jak origami widziałem i uwierzcie mi, że to nikogo tutaj nie dziwi. Więc sobie odpowiedzcie sami, co to jest za miejsce, gdzie nikt z niczym się tak naprawdę nie kryje. Byli tutaj z nami tacy Polacy w hotelu, których akurat policja zajechała w czasie spaceru, około drugiej, trzeciej godziny. Przeszukali, znaleźli tam jakąś tam kokainę, znaleźli jakieś tam piguły, znaleźli chyba jeszcze jakiś tam kurczę kryształ. No ogólnie tam powiedzmy 2-3 porcje jakichś gram narkotyków na trzech, plus jakieś piguły. No i co, konsekwencje będą. Spisali im te dowody. No i powiedzieli, że będzie grzywna i to grzywna galanta, bo o 2000 euro, to zależy od sądu, nawet do, uwaga, 15 tysięcy euro. Oczywiście mówimy o euro, więc chyba gra nie warta świeczki, żeby tutaj ryzykować. Jak macie to robić, to róbcie to z głową i raczej na mieście tego ze sobą nie noście. Przynajmniej, kurczę, nie rzucajcie się w oczy i nie wiem. Taka moja rada, żebyście uważali, bo to naprawdę nagle za rogu wychodzą policjanci z psami i pies nawet cię czuje z 15-20 metrów. Sam to widziałem zresztą. Na dealerów nie reagują, ale na turystów jak najbardziej. No i co wam jeszcze mogę powiedzieć? Jak chcesz, to jesteś singlem i chcesz tutaj powyrywać kobitki, patrząc z boku i to, co też przeżyłem na własnej skórze, uważajcie na transseksualistów, uważajcie naprawdę, bo są tacy porobieni, że powiem wam, że Tajlandia to mały pikuś, nie? Można się dosłownie nadziać. Ja się nadziałem prawie ze 2 razy i dopiero, kurczę, jakoś tak, nie, tu nie za bardzo nie imprezowałem aż tak bardzo, żeby mnie, nie wiem, odcinało, czy jakoś tam, nie wiadomo co robiło. Jakoś tak wszystko tak było z głową, bo nie chciałem zdychać i tak naprawdę tutaj byłem jednym z najspokojniejszych na tym wyjeździe, chociaż byłem jednym z najstarszych trzech osób. No i naprawdę można się, kurczę, na mukę naciąć, tak? To nie mówię dokładnie, że trzeba, że możesz złapać za graty, tylko po prostu są porobieni na powiedzmy stuprocentowe kobiety, tak? Więc trzeba z tym uważać. Koszta takiej przyjemności, jak sobie wołają nad ranem, kiedy czekaliśmy na taksówkę i czekaliśmy na chłopaków, żeby do nas doszli, no bo wiadomo, żeby jechać taksówką w czterech, a nie we dwóch, no wiadomo, bo jest taniej. A koszt taksówki na przykład z tego hotelu, gdzie ja jestem, Globales Montemar, To jest, kurczę, koszt rzędu około 30 euro w jedną stronę, więc wychodzi, a to jest mniej więcej 20 km, więc chyba nie ma tragedii, zresztą mówiłem o tym chyba wcześniej. No i podchodzi do nas takie, powiedzmy, pudełko, może to źle zabrzmi, takie starsze pudełeczko, no można nawet powiedzieć, że stare pudło, podchodzi około takie 45-50-letnie, ale zajechane konkretnie, bo to widać zniszczenie chyba od różnych draksów. No i mówi, że chce z nami iść i w ogóle, i czy jesteśmy zainteresowani. I ja mówię, dobra, tak z ciekawości mówię, how much? Ona mówi 250. <laughs> A kolega obok mówi, a ty w lustro patrzyłaś? No i ogólnie była obrażona, więc taka może hamuwa z naszej strony. No ale po prostu jest po prostu tragedia. I widziałem, jak nie jeden Angol szedł z koniem, takim większym bykiem ode mnie, za rękę nad ranem. Jeżeli chodzi o kluby, no to wiadomo, pójście do takiego Ushuaia czy High Ibiza, w Amnezji czy w Paszy to nie byliśmy. Koszt w Paszy, w Amnezji to jest mniej więcej 60 euro. High Ibiza zależy od imprezy, no to jest od 60-70 euro w górę, do 100 nawet 70. Ushuaia to tak samo od bodajże 55 do, zależy od imprezy, ona jest zawsze od 17 do 23. Zresztą na której byłem, filmiki wam wrzuciłem. To jest koszt mniej więcej do 120 euro. Później wychodząc z Ushuaia, czy jak to się tam mówi, dostajecie takie opaseczki zniżkowe i możecie sobie wejść na przykład na imprezę do High Ibiza za 55, bo jest zniżka, więc naprawdę może zacząć balet o godzinie 17, powiedzmy 16, a skończyć go o 6 rano. No. Przeżycia są niesamowite, kluby naprawdę są super. Ludzie raczej są pozytywnie nastawieni, nie ma jakiegoś tam chamstwa. Myślę, że to robi ekstazy, więc ogólnie tak to wygląda. Trzeba uważać na kradzieże, bo okradli tutaj chłopaków na imprezie, okradli chłopaków też w innym miejscu. Jednego chłopaka też okradli podczas gdy zaliczał, <laughs> że tak powiem, umilał czas sobie w towarzystwie pewnej niewiasty. No i się okazało nagle, że nie ma pieniędzy po kieszeniach, więc a byli tylko we dwoje zamknięci w pokoju, więc sobie odpowiedzcie. Więc kradną na potęgę tutaj. Rzeczy podobno też znikają, potrafią zerwać łańcuszek, bo też tam tacy Szkoci nam mówili. Co mam jeszcze mogę powiedzieć? Jedzenie na mieście, no drogie, kawałek pizzy kosztuje taki kawałeczek jak, nie wiem, jak pizza od Dagrasu, no 4 euro, no to jest też, chociaż o tym mówiłem wcześniej. Kebab chyba kosztował 7 czy 8.
I taki nie był za specjalny, za duży, powiedzmy jak połowa normalnego takiego, kurczę, kebaba, może nawet 1/3 takiego, nie wiem, Rolo XL, no to powiedzmy 1/3 tego, tak, więc nie za duża porcja. Obiad na mieście w granicach 15-20 euro trzeba wydać na jakiś tam makaronik czy coś takiego, czy na jakieś tam, kurczę, coś pieczonego, jakieś z ziemniakami, jakąś zapiekankę i z mięsem, no to 15-20 euro trzeba wydać. Drinki na mieście, więc większość lokali, no to jest, żeby wejść do jakiegoś tam lokalu takiego z drinkami, no to musisz kupić na wejściu drinka z jednego albo za 20, bo wchodzisz sam, albo jak we dwie, no to osoby, no to musisz kupić, masz wtedy promocję 2 za 3, 2, 2 za 30, przepraszam. Więc tak to mniej więcej wygląda, no to 150 powiedzmy, dobra, 130 zł za dwa drinki, no to sobie odpowiedzcie na pytanie, to jest taka spelunka powiedzmy w bocznych alejkach. Tu jeżeli chodzi o ten hotel, no to co, polecam wam ten hotelik, 2 gwiazdki, jedzonko przepyszne, drugie miejsce, jeżeli chodzi o ranking hoteli, moim zdaniem, jeżeli chodzi o jedzenie, wszystko potrzebne, co jest do szczęścia, pokoiki, kurcze, zresztą takie, zresztą potem wam nagram jeszcze ten pokoik, jak już się spakujemy, bo nie zrobiłem tego wcześniej, bo nie było czasu. No i co, kurczę, obsługa przemiła, bardzo blisko jest na plażę, dosłownie 5 minut i kurczę schodzi się w dół i kurczę, jeszcze jak leciałem naszym dronem, było widać, że lecę w tym kierunku. Ceny przyzwoite przy plaży, więc można sobie, nie trzeba szarżować z zakupami i po prostu kupować w restauracjach. Można sobie, kurczę, kupić jakieś tam picie, piwko, na przykład w sklepie pójść, ruszyć się co jakiś czas z tej plaży, a masz dosłownie do sklepu 4 minuty i ceny są bardzo normalne i przyzwoite, więc polecam osobiście. No i co, moi drodzy, żegnam się z wami. Trochę jestem zawiedziony, jeżeli chodzi o to nagrywanie tutaj, no bo myślałem, że będzie inaczej. Atrakcji takich turystycznych, typowo turystycznych brak. Takich trochę jak w Turcji czy w Grecji, że można coś pooglądać. No ale co, widoki przyrody z tych klifów i widoków są bezcenne po prostu i wiem, że to na pewno będę miał zawsze przed oczami. Czy tu kiedyś wrócę? Powiem wam, że jak moja polityka wygląda w tym momencie, że każdy grosik oglądam z każdej strony i po prostu nie chcę latać dwa razy w to samo miejsce, no to może tu jeszcze kiedyś na jakiś kawalerski, może jakiś weekend, albo nie wiem, jak znajdę wybrankę serca, też sobie tutaj przyjadę, bo się chciałbym wpaść do tych innych klubów lub na jakąś fajną imprezkę, bo no powiedzmy do 40. Mówiłem sobie ostatnio, że już koniec, ale mówię tak do 40 jeszcze może mógłbym sobie trochę potańczyć, tym bardziej, że waga spadła i kolana nie bolą, nie? Pozdrawiam was serdecznie i co? Widzimy się na kolejnej wycieczce, czy też na kolejnym filmie, który będzie z Düsseldorfu. Opowiem wam takich parę ciekawostek, które teraz Nastały w tym pięknym kraju i również takich swoich prywatnych przeżyć, które przez ostatni rok, że tak powiem, jestem bogatszy w doświadczenia i wyłożę wam to wszystko na tacy, a czekam na to bardzo z utęsknieniem, bo po prostu trzeba o tym po prostu głośno powiedzieć. Później widzimy się w Berlinie, a co będzie w Berlinie, to już dowiecie się w Berlinie. Myślę, że w Berlinie będziecie zadowoleni. Również będzie Hamburg zaliczony w październiku, więc głównie teraz skupiamy się na Niemcach, a następnie mamy grudzień. Co będzie w grudniu jeszcze do końca nie wiem, nie wiem, czy coś wypali, a później zaczynamy w przyszłym roku już chyba na grubo, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że wszystko się spełni, nic nie wyskoczy po drodze i naprawdę, kurczę, będą fajne, fajne odcinki. Mam taką nadzieję, bo czuję taki naprawdę duży niedosyt. Myślałem, że tu na Ibizie to będzie, kurczę, kręcenia nie wiadomo czego, a tu na też kręcić nie można. Nie można wchodzić na imprezy, nawet z samą kamerką. Zresztą mówiłem wam o tym wcześniej w filmiku z Ushuaia. I kurczę co, i jeżeli chodzi o obiekty historyczne, tutaj takich brak, to po prostu są tylko ładne krajobrazy. Siemanko, pozdrawiam was serdecznie.
Chciałem wam jeszcze na moim ukochanym marginesie opowiedzieć jedną śmieszną historię. Mianowicie wiecie, jak to czasami jest, że człowiek wraca po jednym, dwóch dniach ciężkiego melanżu, albo po prostu zmęczony, albo po prostu taki zaniedbany i druga połówka już w samym wejściu lub też wyjściu mówi pieszczotliwie do ciebie: ale ty wyglądasz, idzie się tylko na twój widok zażygać. I ja właśnie pewnego cieplutkiego wieczoru na Ibizie byłem świadkiem takiej historii, mianowicie jeden jegomość, który widać było, że porobiony jest różnymi specyfikami, w różnej kombinacji naprawdę. Dosiadł się do jednej dziewczyny niedaleko naszego stolika i ona, gdy zobaczyła jego twarz, popatrzyła w bok, po prostu od razu zwymiotowała pod stół. Ja to <laughs> zacząłem się śmiać i powiedziałem, sprzedałem temat koledze. I kolega się też patrzy, ona się na nas patrzy i mówi, widzi, że gadamy o niej i mówi, no tak, ten gościu tak wyglądał, że nic tylko się idzie na niego zwymiotować. No i tylko zwymiotowałem. <laughs> A druga historia, którą sobie przypominam, to jest tak, jak <laughs> jeden pewien jegomość zażywał różne substancje, znaczy jedną substancję z telefonu komórkowego, idąc pasażem głównym centrum miasta. No i mówimy mu, że będzie miał problemy, zaraz go, nie minęło dosłownie 10 sekund, już policja go, że tak powiem, zwerbowała do siebie. On przerażony, zaczynają go trzepać po kiermanach, przepraszam, przeszukiwać po kieszeniach. No i kurczę, on jak widzi, że się zbliżają do magicznej kieszeni, to don't touch me, don't touch me, I'm tourist, I'm tourist, I'm stress, I'm stress. I zaczął tańczyć jak MC Hammer, no mówię wam, beka taka. I oczywiście już później był Bardziej ostrożny. O widoku wyrazu twarzy murzyna pracującego na recepcji, gdy dowiedział się, że dzisiejszego dnia wyjeżdżamy i ten uśmieszek, to powiem wam tak, <laughs> nigdy tego nie zapomnę, tej radości, <laughs> bo nie miał lekko. Cieszy mnie tylko fakt, że początek wycieczki zapowiadał po prostu przedłużające się wakacje dla połowy uczestników, jednak się okazało, że wszyscy wrócili w jednym kawałku.
Oh dear Lord! That's class.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
Walk out the house with my swagger, hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry, that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night, 'cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot, 'cause we ballin' this platinum Patron every hour. Lil' mama owl, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody power.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
From the pole, I watch her go down. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. From the top of the pole, I watch her go down. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going.
Poruszamy jakieś zwłoki, wujo!